Mój młodszy kolega namiętnie robi filmy i zdjęcia. Na twardym dysku swojego komputera ma ich chyba już tysiące. Kiedyś zapytałem go, po co mu taka ilość. Odpowiedział, że jak będzie stary, to sobie usiądzie i z przyjemnością będzie wspominał dawne czasy. Ten kolega ma 25 lat, więc życiowe doświadczenia są jeszcze przed nim. Ma prawo nie wiedzieć. Choćby tego, że ostatnią rzeczą, jaką chce robić starszy facet, to jest oglądanie swoich własnych zdjęć z przeszłości, kiedy był jeszcze młody i zdrowy. Podobnie jest z filmami. Oglądanie na filmach żywych jeszcze rodziców, którzy uśmiechają się do obiektywu kamery, wcale nie przysparza wielkiego szczęścia. Sam osobiście niewiele wiem, ale jednego jestem pewien, że w pewnym wieku dar niepamięci jest łaską.